Zapytam wprost. Małgorzata Więcek-Cebula.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś zapytam wprost yy, i naszym gościem jest wójt Trzciany Cezary Stawarz. Dzień dobry, panie wójcie.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie wójcie, w piątek odbyło się symboliczne wbicie łopaty pod budowę przedszkola, nowego przedszkola w Trzcianie. Widziałam projekt, przedszkole faktycznie robi wrażenie.
Tak, zgadza się. Przedszkole jest zaprojektowane w sposób nowoczesny. Obecne przedszkole już nie spełniało swoich wymogów. W nowym przedszkolu zaplanowaliśmy wewnętrzne atrium, tak aby dzieci mogły sobie zasiać jakieś tam rośliny czy kwiatki.
Ponoć ta inwestycja była wzorowana na najpiękniejszym przedszkolu w Polsce.
Tak, uważam, że rzeczywiście trzeba projektować te budynki gminne w sposób nowoczesny, tak aby cieszyły oko i też przede wszystkim, żeby były funkcjonalne.
W piątek odbyło się wbicie łopaty. Kiedy ruszy budowa?
Budowa rozpocznie się praktycznie do dwóch tygodni. Inwestor już podpisał umowę i za chwilę wejdzie z, ze sprzętami, z koparką i, i będzie rozpoczęcie.
A kiedy będziemy otwierać przedszkole?
Może w przyszłym roku, no poczekamy, jak, jak się sprawy potoczą budowlane, kwestie, no wiadomo, jak cały proces budowlany, prawda?
Panie wójcie, Trzciana to nie tylko przedszkole, ale także bardzo duża inwestycja, jedna z większych inwestycji w historii gminy, oczyszczalnia ścieków.
Tak, oczyszczalnia ścieków była bardzo potrzebna, bo ta istniejąca już była praktycznie, e, można powiedzieć, przepełniona. E, Tutaj uzyskaliśmy dofinansowanie w stu procentach z zewnętrznych środków e, dzięki panu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu i dzięki tej rozbudowie e, będziemy mogli podpinać dalsze e, kanalizacje, gdzie już mamy projekty pozwolenia na Trzcianę, Kierlikówkę, e, Ujazd. To będzie możliwe wtedy.
Panie wójcie, jesienią ruszy też inna spora inwestycja, nie w Trzcianie, ale w Łąkcie Dolnej, to budowa sali gimnastycznej. Czy ta sala była potrzebna w tej miejscowości?
Tak, była potrzebna, bo ta sala, która była gimnastyczna, była no, troszkę większa od zwykłej sali lekcyjnej, tak więc no, dlaczego dzieci z Łąkty Dolnej mają mieć gorsze warunki, jeżeli chodzi o lekcje wychowania fizycznego. Tak więc tutaj podjęliśmy wspólnie z Radą Gminy, już podejmujemy tą inwestycję, mamy pozwolenie na budowę. Myślę, że być może po wakacjach uda się rozpocząć tą inwestycję.
W tej miejscowości powstaje też bezpieczny chodnik.
Tak, chodnik będzie łączył miejscowość Trzciana i Łąktę Dolną. Tutaj przy udziale powiatu udało się to zadanie, już za chwilę będzie podpisanie umowy. Gmina do, dokłada milion złotych i tutaj też udało się pozyskać dofinansowanie rządowe, także ta inwestycja za chwilę się rozpocznie.
Powody do zadowolenia podobno mają także mieszkańcy Kierlikówki, bo doczekali się budowy drogi, na którą czekali około pięćdziesięciu lat, dobrze mówię?
Tak, pięćdziesiąt lat rzeczywiście ta droga była dość mocno zniszczona. No, tam był troszkę problem z działkami, ale w końcu udało się Przez samorząd powiatu te działki przejąć i przy udziale również milion złotych gminy to zadanie udało się zaraz, można powiedzieć, na początku kadencji zrealizować. I teraz jest piękna droga, oczywiście jeszcze jest kwestia osuwiska, ale tutaj też Zarząd Dróg Powiatowych uzyskał pozwolenie i będzie dalszy ciąg tego zadania.
I usuwisko będzie zabezpieczone.
Tak.
A co jeszcze ciekawego w Kierlikówce?
W Kierlikówce udało się też drogi gminne wyremontować, czy tutaj od szal liturgicznych w kierunku kościoła, czy droga do, do pana Stokłosy, jak również cały czas remontujemy szkołę, teraz okna, czy planujemy remont placu zabaw też przy szkole, no i wspólnie ze strażakami udało się wyremontować remizę. Reasumując, można powiedzieć, że w każdej miejscowości coś do tej pory się wydarzyło albo się wydarzy. Także staramy się, aby gmina rozwi- rozwijała się w, spo- w sposób zrównoważony. I to mnie bardzo cieszy, że, że w każdym zakątku coś się dzieje.
Gmina Trzciana też stawia na turystykę. Jednym z pomysłów właśnie pod kątem turystyki jest budowa wieży widokowej. Gdzie ta wieża, panie wójcie, powstaje?
Wieża widokowa powstaje na szczycie Góry Kamionna. Tutaj inwestycja jest zrealizowana przez cztery gminy. Gminę Trzciana, Żegocina, Laskowa, Limanowa. Na szczycie Kamionnej i szczyt jest jakby łącznikiem czterech gmin. Cztery gminy się stykają.
Mhm.
Czyli jedna wieża, a tak naprawdę będzie dotyczyła czterech gmin, bo podejście szlakiem jest z każdej gminy.
Z tych czterech gmin.
I dlatego podjęliśmy też na początku kadencji, kadencji wspólnie z czterema wójtami, że realizujemy razem to zadanie, a liderem jest gmina Limanowa z racji tego, że akurat ta działka jest na terenie gminy Limanowa.
A kiedy wieża będzie gotowa?
Myślę, że w tym roku. Umowa jest już praktycznie podpisana, za chwilę też będzie wbicie łopaty i w tym roku myślę, że będzie gotowa.
Podobno ma pan ciekawy pomysł na zagospodarowanie niecki po basenie, z kolei w Leszczynie.
Tak, rzeczywiście no, tam jest niecka basenowa nieskończona i tutaj społeczeństwo, już stowarzyszenie wspólnie ze szkołą podstawową już lata wstecz podjęło decyzję, że być może ten plac wewnętrzny będzie bardziej atrakcyjny, bo też wiadomo, baseny dzisiaj są drogie w utrzymaniu, a ten...
I zresztą są baseny, mamy w Bochni, w Proszówkach, powstaje w Nowym Wiśniczu.
Tak,
Mhm.
tak, no to wiadomo, że to dla samorządu jest obciążenie, a ta inwestycja wewnętrznego placu zabaw jest, jest bardzo, bym powiedział, atrakcyjna, bo jest tak skonstruowana, że jest piętrowa, mogą sobie rodzice wyjść z dziećmi, jest tor przeszkód, także to jest naprawdę...
Czyli wszystko wskazuje na to, że będzie to największy plac zabaw dla dzieci tego typu, nie tylko w Trzcianie, ale także w powiecie bocheńskim.
Prawdopodobnie tak, tak. Rzeczywiście tak się złożyło, że, że, że to pewnie będzie największy plac zabaw w powiecie bocheńskim i został przyjęty bardzo entuzjastycznie, ze zrozumieniem i też za chwilę będzie podpisanie umowy i, i myślę, że dzieci będą korzystać z radością.
A kiedy będą korzystać?
No chciałbym, żeby w przyszłym roku. Także tutaj też to wszystko zależy, prawda, od wykonawcy, bo, bo wiemy, że w zeszłym roku z wykonawcami no, był problem, bo drożały materiały i, no i tutaj były różne takie perturbacje, ale ten rok już jest lżejszy, bo wiemy, że inflacja spada i te koszty też spadają, także to już współpraca z wykonawcami jest dużo lepsza teraz.
Mhm. Panie wójcie, jak już jesteśmy przy Leszczynie, to wspomnijmy też o drodze wojewódzkiej, która przebiega przez tę miejscowość i która została pięknie wyremontowana, jest bezpieczniejsza niż jeszcze te parę lat temu.
Tak. Tak, tak. Rzeczywiście udało się tutaj przy współpracy z samorządem województwa, zarządem dróg wojewódzkich rzeczywiście większą część odcinka wyremontować i, i rzeczywiście jest droga piękna. Jeszcze został drugi odcinek, o który cały czas zabiegamy u pana marszałka, aby, aby wyremontować.
A Rdzawa, co tam się dzieje ciekawego?
Tak, w Rdzawie udało się przez całą miejscowość wyremontować również drogę przy udziale pana wojewody, przy pomocy tutaj też również pana posła Krajewskiego. Rzeczywiście piękna droga, jak również na, z inicjatywy pana sołtysa udało się częściowo zrobić nowy plac zabaw i jeszcze planujemy dokończenie tego placu, także, także no, Rdzawa też pięknieje.
Panie wójcie, bezpieczne drogi także w Ujeździe.
Tak, w Ujeździe też rzeczywiście udało się wyremontować cztery drogi gminne do tej pory i no, też ta długo oczekiwana droga Ujazd Kamionna też dotyka tej miejscowości i można powiedzieć, że mieszkańcy czują się bezpieczniej.
Na sam koniec zapytam, panie wójcie, jeszcze o plany na kolejne lata. Co ciekawego będzie się działo w Trzcianie?
No, wiadomo, że pierwszym oczekiwaniem zawsze są drogi, wodociąg, kanalizacja, to, to są te dziedziny, gdzie przeznaczamy najwięcej środków, prawda, ale wydaje mi się, że takim celem numer jeden dzisiaj to, no, to są wolne przestrzenie do odpoczynku. I no, jest moim marzeniem, aby w Trzcianie taka wolna przestrzeń, parki spacerowe czy, czy jakieś małe jeziorko, to myślę, że w tym kierunku byśmy chcieli iść. No, szukamy terenów, które moglibyśmy wykupić i ewentualnie zaprojektować taki właśnie park.
Zahaczę o jeszcze jeden temat, też ważny dla mieszkańców, szczególnie młodych ludzi. Chodzi o mieszkania i budynki, takie, które mogliby sobie wykupić, wydzierżawić.
Tak, rzeczywiście przystąpiliśmy do społecznej inicjatywy mieszkaniowej S I M Małopolska i realizujemy teraz trzydzieści mieszkań w Trzcianie. I tutaj jest bardzo duże zainteresowanie, ponad to, co mamy dostępne.
Bo wspomniał pan wójt, jak rozmawialiśmy wcześniej, że na te trzydzieści miejsc jest ilu chętnych?
pięćdziesiąt. No teraz troszkę ta lista zmalała, bo no, te warunki, które są, no, No, część, no, część mieszkańców chciałoby od razu, że tak powiem, kupić.
Nie każdy może spełnić, tak?
No, no nie da się od razu wykupić tego mieszkania, no bo głównym celem jest jakby wynajem i można na samym końcu wykupić, a nie od razu, prawda?
Mhm.
I tutaj no, część tutaj mieszkańców zrezygnowało, natomiast dalej mamy nadstan tam około piętnastu osób chętnych jeszcze.
I to spowodowało, panie wójcie, że postanowiliście iść za ciosem i budujecie kolejne.
Tak.
Macie pomysł na budowę kolejnych mieszkań?
Tak, budujemy kolejne mieszkania i jesteśmy na etapie pozyskania działki w Łokcie Dolnej, tak aby też wzmocnić tą szkołę. I miejsce jest piękne, widokowe, widać Beskid Wyspowy, widać Łąktę Dolną, Leszczynę, także naprawdę teren, bym powiedział, uzdrowiskowy, prawda? Także też za chwilę będzie przekazanie tej działki, mam nadzieję, uda się u notariusza i będziemy realizować to zadanie.
Trzymam kciuki. W takim razie bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był wójt Trzciany Cezary Stawarz.
Dziękuję, pani redaktor.